Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj jest ze mną Natala. I ona nie chce nic gadać. Powiedz! Powiedz! <laughs> Dobra, śmieję się, nieważne. O, patrz, kiedy diabełek nagrywam. No też nagrywam, co? Dobra. Nagrywam mega prezenty. Tak, nagrywamy dzisiaj mega <laughs> prezenty z głupawką. Natalia, masz coś do powiedzenia?
Mnie tu nie ma.
Nie ma jej tu. Dobra. Otwieramy prezenty i będziemy od razu pozdrawiać. <laughs> Pozdrawiam Tęcza 182, bo dała prezencik. A jaki prezencik? I się dowiemy. Ptaszka. Patrz, jakiego ptaszka dostałam. No. Pozdrawiam. <laughs> Pozdrawiam Klara Benz. I tak piszemy, pozdrawiamy. To znaczy ja pozdrawiam, no nie wiem, czy Natala pozdrawia. Pozdrawiasz, Natala?
Jakaś w ogóle głupia, mnie tu nie ma.
Jezu, przestań. Pozdrawiam Roxanka 23451. Prezencik. Tu, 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 tu. Aha, taki z... Aha. <laughs> Dobra, <laughs> nieważne. Pozdrawiam znowu Klarę Benz. <laughs> Nie umiem tego mówić, przepraszam. Tutaj miałyśmy małą przerwę i nie umiałyśmy tego mówić. O, dziękuję, jakie było.
Ty nie umiałaś.
Nie, ty też nie umiałeś.
Jezu, tylko ci powiedziałam, jak się czyta.
Pozdrawiam Asia Socha. Dostałam mikrofon, jej. Pozdrawiam Luzaczka 485. Prezencik, otwórz się. Trochę jest tych prezentów. Nie wiem, czy to będą dwie części, czy zdążę w jednej wszystko otworzyć. Dziękuję za kokardkę. Czarną kokardkę. Ona jest tak pod ucho? Myślałam, że ona jest tak u góry na głowie. Dobra, nieważne. Pozdrawiam Szymon Sedek 6. O, dziękuję taką... Co to jest? Co to jest, Natalia? Jest taka... Co to jest?
Mandamka.
Na rękę?
Tak.
Pozdrawiam Save Me Please. Dziękuję za sukienkę. I następny prezencik. Dziękuję za takie włoski ładne. Taki komplecik? Nie? Pozdrawiam trzy wykrzykniki Smerfetka.
I dziękuję za bluzeczkę. <laughs> Te spodnie i ta bluzka. Pozdrawiam Shana Eli. Tak Natala mi to podpowiedziała, że chyba tak to się czyta. Tak?
Tak.
Tak. <laughs> O, dziękuję za to z pozdra. Pozdrawiam Mora 222. Trzy dwójki. 3 dwójki, 5 0. <laughs> Nie, żartuję. Tak było chyba w jakimś tam filmie. O, dziękuję za spodenki. Jakie ładne. Pozdrawiam Oliwka. Taki to jest taki, co to jest? Podkreślnik, sianko. Tak się chyba nazywa. Tak, to jest podkreślnik. O, dziękuję za kokardkę unikatową. Pozdrawiam Julia i... Nie, Julia Rok. 1, 2, 3. Dziękuję za włoski. Pozdrawiam Miodeczek. I takie to są takie szczałeczki.
Szczałki.
Szczałeczki. Szczałki, szczałeczki. <laughs> Szczałkowe. O, dziękuję za... To jest z tego z pozdra. Pozdrawiam Julia Rok 1, 2, 3 znowu. Znowu, znowu. Okej, dziękuję za włoski. Pozdrawiam Kamilek 9800. Jak wyglądam twarzowo. O, dziękuję za unikat. To serce z mą. Przyda mi się. Pozdrawiam Jaskra 1911. Otwórz się. Dobra. Dziękuję za pasek. To jest pasek, tak, to jest pasek. Pozdrawiam Amiko Ity. YouTube Ity. No szybko, szybko. Dziękuję za kolejny unikat, kolejną kokardkę. O, jak pasuje. <laughs> Pozdrawiam wykrzyknik Niki TV wykrzyknik. Dziękuję za prezencik. Jaki prezencik, jaki prezencik? O, włosy unikatowe. Dziękuję. Pozdrawiam 65 Lopa 9.
Popa.
Nie umiem czytać, nieważne. Popa. <laughs> Na tyle mi to zwrócę uwagę. <laughs> Dziękuję za bluzeczkę. Ładna taka. Butterflyem.
W ogóle takie skupienie.
No, skupiona Natala. <laughs> Pozdrawiam Sali, tak? S, A, L, Y, E. Mhm. Dziękuję za to pozdra. Pozdrawiam Ania AS. Hashtag AS. <laughs> Dziękuję za włoski. Pozdrawiam Ala Kinia 15.
Przypadek?
Dziękuję za bluzeczkę.
Pozdrawiam Ruda, <laughs> tańczy jak szalona. <laughs> XD. H, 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 h. Dziękuję za sukienkę balową. Taką hoja, jaka wielka. Dziękuję. I drugi raz pozdrawiam. I dziękuję za... Co? Nercy, dziękuję! Ło, jak pięknie wyglądam. No Natal, przyznaj. No to jest look wszechczasów. Pozdrawiam 3x um. Dziękuję, <laughs> dziękuję za bluzeczkę. I to by było na tyle z pierwszej części mega prezentów. Jeśli będziecie chcieli drugą część, to zrobię drugą część, a jak nie, no to sama sobie otworzę. Piszcie, czy chcecie drugą część z mega prezentów i dziękuję wszystkim za oglądanie. I do następnego odcinka. Pa, pa, Natalia, pozdrawiaj się. Pożegnaj się. <laughs> Powiedziała pani, nie wiem, czy słyszeliście. No to cześć.